No także witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii na Boćkowie. Następnie tego materiału proszę ciebie oglądający tutaj widzu, zostaw coś po sobie, a co może zostawić łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem, także jak wbijasz, zostawiacie tutaj bardzo dużą ilość łapeczek w górę, także proszę was o to. Subskrypcję na kanale, bo widzowie brakuje niecałe jeszcze 400 coś około subskrypcji, także jeżeli chcecie, żeby szybko się pojawiał specjal, czyli Q&A na kanale, także zostaw suba, no ty, który nie subskrybujesz, no tylko o to ciebie prosimy, nie? Bo ty tak naprawdę możesz zostawić tą subskrypcję, żeby było nas więcej tutaj na kanale, także jeżeli już wbijasz, no to łapeczka w górę, subik na kanale, no i oczywiście szczerze bym cię przypiął serduszko w komentarzu, a to jeżeli chcesz, jak ci się chce napisać komentarz, no to napisz tutaj hashtag T25, a ja ci oczywiście przypnę serduszko, co widzowie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj widzowie głównie odcinek będzie się opierał tutaj na odbiorze, widzowie. Dzisiaj przyjeżdża, no gościu widzowie przyjeżdża po prostu o odbioru tutaj naszego New Hollanda. No szkoda widzowie, że on nie jest nasz, no szkoda, no ale tak to się stało, nie? Dostaliśmy oczywiście go na testy. Dzisiaj, tak jak mówiłem poprzednim, że dzisiaj jest ostatni dzień, że dzisiaj gościu przyjeżdża. No widzowie, przyjeżdża odbierać dzisiaj tutaj no sprzęt, no tego New Hollanda. Był on tylko oczywiście na testy do połowy wiosny. Połowa wiosny właśnie dzisiaj widzowie mija. Gościu przyjeżdża widzowie odbierać oczywiście tego New Hollanda. No szkoda, bo wiecie, ten sprzęt by się widzowie przydał, bo wiecie, nie? Takiego sprzęta mieć na gospodarstwie, no to wiecie, to szybciej robota idzie, no ale niestety, nie? Na takiego jeszcze na ten moment mi nie stać, jeszcze mi nie stać, no i te widzowie te pługi, no te pługi to widzowie to są potężne, nie? Piątki, no ale oczywiście tak to go nie będziemy oddawać, bo widzicie, w jakim on jest aktualnie stanie. Jest mega brudny, bo nie było zbytnio czasu, wiecie, na wyczyszczenie go, tego New Hollanda z tego bagna, tam wiecie, orki były, wyjazdy były, 30 obkradli, tutaj widzowie, jak widzicie, musieliśmy Władimirca za to obkraść. Pewnie pytacie, gdzie jest Pipciu w ogóle. Jeśli chodzi widzowie o sprawę o Pipcia, bo ja w ostatnim odcinku to ja wracałem Citroenem, tak, ale gdy się kończył odcinek, zrobiliśmy widzowie zamianę. Ja wziąłem Władimirca, przyjechałem na gospodarstwo, on wziął Citroena, widzowie, i wrócił do tego, na to miejscowość, do polskich pól, wrócił do tego gościa, od którego właśnie zabraliśmy Władimirca i który nam on ukradł 30. Wrócił tam widzowie, bo chciał po prostu, chciał na niego zaczekać, nie wiem, czy ogólnie będzie spotkanie z nim, czy ogólnie się z nim spotkał, ale właśnie wrócił, bo chciał właśnie z nim pogadać, co to była za sytuacja, że dlaczego okradł nam 30 i ją porozbierał. Także nie wiem ogólnie, jak przyjedzie, to będzie miał nowe wiadomości na ten temat, może będzie bardziej wiedział, kto to jest, da jakieś informacje, bo tak to ogólnie mówię. Zamieniliśmy się, ja jestem na gospodarstwie, on chyba aktualnie wraca, albo ma rozmowę właśnie z tym Z tym złodziejem, nie? No ale mówię, tu jak widzicie, no nowy widzowie, no nowy nabytek na gospodarstwie. Jest oczywiście karszer taki pomarańczowy, no zakupiłem sobie, nie chwaliłem się, no ale dzisiaj widzowie trzeba się pochwalić. Zakupiłem karszer do mycia tutaj maszyn, także bierzemy widzowie, musimy go umyć, bo widzicie, New Holland jest brudny, za chwilę gościu przyjeżdża właśnie tutaj od tych testów, wiecie, ten dostawca właśnie przyjeżdża za chwilę tutaj z tą całą umową, którą będę musiał się tutaj rozwiązać. No i na umowie było napisane, że sprzęt musi być czysty, niezniszczony, no i w takim samym stanie jak przyjechał. Także musimy to widzowie wyczyścić, bo inaczej gościu tego nie przyjmie, albo będziemy musieli widzowie zapłacić karę pieniężną. Także musimy to widzowie wszystko wyczyścić, takie jak to było w stanie, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to wyglądało tak jak to przyjechało, nie? Bo mówię, bo możemy, jest tak zapisane w umowie, że możemy mieć karę pieniężną, jeżeli po prostu nie będzie się wszystko zgadzało tak jak to wyglądało w pierwszej fazie, nie? Także to wszystko musimy widzowie wyczyścić. A czekajcie, bo tutaj pługi... O cholera jasna, widzowie, tu się pługi troszeczkę zniszczyły, zobaczcie tutaj. Oj, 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 widzowie, tu pługi się zniszczyły, zobaczcie, bo tutaj są obtarcia na lemieszach już, widzicie? O, tutaj na górze, na dole są obtarcia, widzę. O, czekajcie, dobra, widzowie, gościu przyjechał widzowie ten dostawca. Czekajcie, mu widzowie wszystko wytłumaczę, o co to chodzi. Już tu otwieramy. Pan do przodu, pan do przodu podjedzie, dobra, dobra, <laughs> kurwa, ma wyższe to bramę. Tak on niech tu otworzy ten stół. Ty, co to A, Tadek, ty Tadek jedzie do sadarką chyba moją. Nie, kto to powiedział? A, pan Tadek, widzicie, pan Tadek dziś chyba ziemniaki będzie sadził. Pan...
Halo, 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 gdzie to kurwa jest?
Dobra, dobra, witam, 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 dobry.
No, dzień dobry, z tej strony Grzesiek, firmy Twinger, New Holland.
No, witam.
Witam, dojechałem do pana Mietka Asfalt.
No witam proszę pana po 2 miesiącach.
Kogo? Taki, no, 2 miesiącach z panem zleciało, termin mija już.
O.
Dzisiaj trzeba odebrać to.
Termin, no wiem, właśnie tak liczyłem w kalendarzu, że niestety, proszę pana, no tak, no chciałbym, żeby New Holland został u mnie.
No. No, ale to trzeba będzie dopłacić jeszcze, co najmniej z 1000 zł, jak pan jeszcze chce na kilka miesięcy.
No ale ja sobie go za darmo. Na stałe.
Za darmo to pan może dostać kopa w ryj.
O kurwa, proszę pana, pan się tak do mnie tak potężnie nie wyżurawia.
A my się tam gdzieś podpisywaliśmy, że to nie wyżarabiać czy coś?
No nie, proszę pana, jest taka sytuacja, bo...
Jakiś? Termin. Słuchaj, słuchaj, pani ma pani asfalt. Słuchaj. Tam było zapisane w tym dużym notatniku, że dzisiaj odbiór na wiosnę.
No to dobra, jestem przygotowany już, no to odbieram, no to nie ma dyskusji.
Tydzień. Słuchaj, pan dostał pan w zimie, dostał pan.
Ale pan tam pojechał gdzieś.
Gdzie?
No tam ktoś pojechał z kodą.
A co mnie kurwa ludzie inni obchodzą? Ja do pana przyjechałem.
Ale tam Tadek gospodarz jechał, widziałeś?
Ja tatka mnie nie obchodzi, można Wiesiek jechać.
Dobra, to proszę pana, to tak, jest taka sprawa, bo tam na umowie było podpisane, że sprzęt dodaje się umyty, wyczyszczony i niezniszczony, tak?
No. Nieuszkodzony.
Patrz, panie i patrz, jedzie!
Ja.
Patrz! Ja pierniczek poszedł!
Ja kurwa człowieka głowę wywalił.
<laughs> Panie, pan chodź tu pan zobaczy, czy tak może być, bo tutaj jest taka sprawa, że jak rzutkowałem te pługi, nie?
Mhm. No, no, no.
To troszeczkę tutaj właśnie lemiesze już się starły z farby, nie? O.
Pokaż. No ale ja dobrze tutaj nie widzę, pan musi to podnieść, jak to wszystko ci działa, wszystko tak muszę sprawić takie... Słuchaj, takie przewiozłem, takie mam dostać. Bo jak firma jak zawiozę na firmę i to się okaże, tam sprawdzą szpecę, że to wszystko uszkodzone jest, no to pan zapłaci za ten ciągnik cały i za ten pługi, kibówki.
No to pan zobaczy, ale mówię, no to przez użytkowanie tak się stało, widzisz pan, lemiesze się wytarły.
A co pan kupował takiego, żeby że tak się wytarły?
No to tam było orka, tam było po gnojowicy, orka tam trawy ogólnie, troszeczkę było orki robione tym sprzętem.
Hmm. Aha, no, no dobra, dobra. No to dobra, no to pan oddaje, tak? Dzisiaj chce pan oddać czy zapłaci?
No to oddaję, to pan termin dotarł, nie, to oddaję, nie?
A wszystko porobione pan ma, żeby potem nie dzwonił pan.
Tak, wszystko porobione, ogólnie wiedziałem, kiedy macie przyjechać, kiedy ma pan Grzegorz pan przyjechać, to wszystko się wyrobiłem w terminach i wykonałem robotę, nie to co chciałem zrobić tym sprzętem.
No. No właśnie, dzisiaj mija termin i czwarty dzień, no wiesz, ja... Pan ktoś dzwonił do pana, czy nikt nie dzwonił?
Nie, nie, nikt do mnie nie dzwonił, nie. Ale się spodziewałem, że dzisiaj macie przyjechać, a ja to wiedziałem.
Nikt nie dzwonił, że termin. Bo to pan wyczyścił wszystko powymył, czy nie?
No tak, zrobione jest wszystko czyste.
Czekaj, zaraz popatrzę, czy dobrze, wszystko to samo, co ma być. Wszystko jest, wszystko nie jest. Guziki nie są wyłamane, nic nie ma. No to jak oddałeś, panie.
No to pan co, pan wsiada, załaduje na lewetę i tyle, i się nie widzimy, nie? Do widzenia.
Jak coś tam, pan reklamował firmę, czy jaka?
No zareklamowałem, myślę, że tam pański, tam gdzie pan pracuje w tej chwili, mam nadzieję, że będą zadowoleni ze mnie, nie?
Nagrywa? To zobaczymy co dalej. To może pan jeszcze na testy coś dostanie. Zobaczymy, jak pan reklamuje dobrze.
No czekam, bo aktualnie bym chciał, żeby po prostu przyjechał trochę taki traktor i tego, siewnik do kukurydzy.
Firma... Oj. A, się kurde. No to zobaczę, co się da się załatwić, wiesz, ja nie obiecuję.
No to pan to popyta szefa, czy tak jest możliwość coś tamtego.
Słuchaj, nie obiecuję, zależy ile ludzi kupiło u nas ciągniki, wiesz, na testy brało, wiesz.
No, no.
Tam zobaczy się, tam może z 1000 osób, o, no to akurat może coś pan dostanie jeszcze na wiosnę, a pan na wiosnę potrzebuje.
Dobra. Tak, bo kukurydzę mam pole właśnie przygotowane, orkę, żeby właśnie robili tym zestawem, także mówię, czekam teraz właśnie, bo siewnik mi trzeba z takim większym sprzętem właśnie do kukurydzy.
No. No. Dobra, słuchaj, ja się spieszę, bo tu już dali mi ten, zlecenie dostałem, żeby dalej rozwozić na testy ludziom, wiesz, tam na inne, wiesz, takie gospodarki duże mają niż pan, wiesz, no to wiesz.
No, no, no. No bo to pan wsiada New Hollanda i tyle, do widzenia, nie?
Lepszy. To dobra, to ja wsiadam tutaj i jadę.
Dobra, to do widzenia. Dobra, widzowie, także przyjechał, widzowie, widzicie, pan Grzegorz przyjechał, no zabiera, widzowie, niestety New Hollanda, także ostatni raz, widzowie, jak widzicie w dzisiejszym odcinku, jest to, widzowie, już 101 odcinek, widzowie, także tu, o, widzowie, ten Boćkowo trwa i trwa ta seria, nie?
Do widzenia.
To widzowie, takie odcinka żeśmy dotarli, że na ostatnim odcinku był setny odcinek, nie? Także wam powiem, że grubo, grubo, nie? Dobra, widzowie, pakuję New Hollanda.
Tam, panie Mietku, będzie tak, czy to trzeba obrócić? Bo ja nie wiem, jak to było, nie pamiętam nawet.
A ogólnie jest złożony ten na X? Chyba jest złożony, nie?
Nie rozumiem.
O, teraz.
Ale my tego chyba tutaj, ja tego nie zmieszczę, chyba trzeba odwrotnie. Myślę.
No to chyba, no odwrotnie, no odwrotnie musi być, no.
Odwrotnie? Bo to ostatnio, kiedy to było ostatnio, to trochę zeszło, to nie wiem, nie pamiętam.
No odwrotnie.
To chyba prędzej pługi na tył, a na Holland na przód bardziej będzie ciężar dociskał wtedy do tego.
No, pan daje, no chyba tyłem, no, bo to będzie lepiej, wtedy tam pójdzie pas pod sam tył, pod tira.
Mhm.
To pan zajeżdża.
To ciężko będzie.
Tu widzę, jednak kieruję go, wsiądę na tę przyczepkę, na to ten, na tą ladę.
Dobra, trafiam? To nie trafiam.
Dawaj pan, dawaj, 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 dawaj. Powoli, powolutku, powolutku. Dawaj jeszcze, dobra.
Jeszcze.
Jeszcze. Dobra, opuszczaj pan. No i git. O, i luks.
To odczepię. Odczepić to, no lepiej odczepisz, bo to wiesz. Pasy zapnę tutaj, jakoś pasy zapnę, tu odczepię węże. Z. Najpierw, czekaj sobie odczepiać. Możesz to panu odczepić?
Co się dzieje? O.
O, dobra, to odjadę, o, dobra.
O.
Leży dobrze?
No chyba git. Pan węże chyba jeszcze, ten, pasy, nie? Podepnie.
Pasy to ten, gdzie pan mówi, że tu starte coś źle mierzę, to ja tu nic nie widzę. Są plamy, są, ale to taki plamka.
No mówię właśnie te plamki, no to właśnie to się tak starło, nie?
To się to co zamaluje, tam wiesz, poszlifuje, no i będzie git.
No to git, nie?
Dobra, to dobra, to zapnę tutaj, zapnie się. Zapnę tak do końca, ale dobra. Przynajmniej tyle, żeby było coś. O, John Deere'a tu, zapnę wszystkie pasy. Dobra, to co, tu dziękuję za ofertę, tam za reklamację mojego, tej całej firmy tam.
No.
Może kiedyś pan się jeszcze coś pan dostanie, zobaczymy.
No mam nadzieję, czekam no od pana, nie? Na telefon od państwa.
Będziemy dzwonić na dniach, będziemy dzwonić.
No dobra.
Zobaczymy kiedy. No może nawet za rok pan dostanie, nie wiem jeszcze.
No to pan popyta, ja panu powiedziałem, co bym potrzebował.
Nie obiecuję. To dobra, do widzenia.
Do widzenia.
Pa.
Dobra, widzowie, także pan Grzegorz zamyka klapę, widzowie, tutaj lawetę i widzowie New Holland jedzie do firmy. Ja oczywiście, widzowie, jestem zadowolony z testów. Sami żeście widzieli, bardzo fajnie New Holland, fajnie ogólnie takie, wiecie, wyposażenie, wygodny, wiecie, to jest taki po prostu wyższy klasy sprzęt. To, widzowie, to nie są jakieś, widzowie, ursusiki, tylko to, widzowie, jest wyższa naprawdę tutaj prestiżowa klasa, że tak powiem. Czekajcie, żeby Esioka za chwilę i pana tutaj tatka nie uszkodzi, bo to idzie ogólnie na sprzedaż. Na razie jeszcze tabliczka, widzowie, jeśli chodzi o wystawę Esioka, jest jeszcze nieaktualna. Nie zrobiłem tabliczki, nie wiem, czy pan Tadek przyniesie swoją tabliczkę z numerem tutaj telefonu. Tego ogólnie jeszcze nie wiem. No ale jak mówię, ten Esiok oczywiście z tą tutaj z grabiereczką Pottinger idzie na sprzedaż. Jeżeli, widzowie, ktoś z was jest tutaj zdecydowany, zainteresowany takim sprzętem od pana Tadka gospodarza, no to oczywiście zachęcamy tutaj do kupna, bo cena chyba tutaj, widzowie, Cena tutaj chyba, nie wiem w sumie, bo on tam chciał za zgrabiareczkę 2000. A za Esioka chyba też dwa koła, to chyba 4 koła? Nie wiem, ogólnie musielibyśmy go widzowie dzisiaj spotkać może na odcinku, to byśmy popytali, jeżeli jesteście zainteresowani, nie? No ale tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku to tak widzowie jeszcze. Coś musimy zrobić z tym Władimircem. Pisaliście komentarze, a i czekamy na tego, czekamy na Pipcie, bo ma przyjechać z informacjami, nie? To ogólnie to takie coś, nie? No ale mówię, jeżeli chodzi widzowie o sprawę Władimirca, zadałem wam pytanie, za ile możemy go tak, no tak wystawić na tym OLX-ie, żeby tak sobie lekko, tak wiecie, poszedł na sprzedaż. Bo ja tam nie chcę widzowie cisnąć, tylko wiecie, sceną, że nie? Bo jak przycisnę to tam scenę, to potem będę musiał czekać, nie? Ja z tego tak wiecie, od ręki, żeby tak wystawiam dzisiaj, no tak wiecie, tak za 5 dni, za tydzień, żeby on tam widzowie tak się pojawił, wiecie, tak jakiś kupiec żeby kupić tego Władimirca, nie? Pisaliście, że tam panie Mietku, to pan lekko, tak za 30, 45, 40 tysięcy może pan lekko za tego Władimirca wziąć. No powiem wam, że chyba mu, no, jak już tak patrzyłem, widzowie, takie oferty, to taki podobny, te 24, te 30, to powiem wam, że coś około tyle pieniędzy będą warte taki widzowie sprzęt, nie? No i ogólnie powiem wam, że ten kurwa pług tutaj z tyłu, z tą kolczatką, niczego sobie. Porządny widzowie sprzęt, zobaczcie, tutaj o, elegancko kolczatka podwieszana tutaj na łańcucha, tu ogólnie ładnie jest widzowie zaspawane, zamocowane tutaj na uchwytach. Powiem wam, że to elegancki sprzęt i tak szczerze powiem, że te pługi to bym mógł sobie przygarnąć, bo wiecie, tutaj nie dość, że tu, wiecie, robimy orkę, no to po prawej stronie od razu mamy tutaj kolczatkę. Kolczatka nam, wiecie, widzowie, będzie od razu nam rozbijać te grudy po prawej stronie po orce już, nie? Potem wiecie, tylko troszeczkę tam, wiecie, porównać, jeszcze tam przyjechać bronami i ogólnie macie gotowe potrzeby, nie? Także mówię, to jest widzowie zajebista ogólnie sprawa, jeżeli chodzi właśnie o kolczatkę z tymi pługami. No powiem wam tak, mówię, zastanawiam się, jeżeli ktoś będzie widzowie z was chciał kupić Władimirca, no to macie tam 35 tysięcy, no, dobra, będzie. 30 widzowie, 35, za 35 tysięcy widzowie sprzedaję Władimirca, wystawiam go, będzie on ogólnie postawiony, no tam, o, tam widzowie z przodu. Tam gdzie stoi ten esiąg, koło tam właśnie koło tego esioka pana Tatka będzie postawiony Władimirec. 35 tysięcy idzie na sprzedaż właśnie widzowie Władimirec z napędem przodnim tutaj, z wspomaganiem tutaj kierownicy. Chcecie to widzowie bierzcie, mówię, mi widzowie jest aktualnie potrzebna kasa, jest mi widzowie potrzebna kasa, bo chcemy widzowie kupować kolejne sprzęty. Traktor, maszyny, Także mówię, pieniądze są potrzebne, a wiecie, ten Władimirec będzie więcej warty niż moja rozebrana aktualnie tamta 30, co stoi u złodzieja, nie? Czekamy, widzowie, czekamy na Pipcia, mam nadzieję, że przyjedzie z jakąś fajną tutaj właśnie informacją, jeśli chodzi na temat właśnie poszukiwania tego gościa. Bo szukamy go, bo chcemy go znaleźć, bo po prostu, bo musimy go, widzowie, znaleźć, bo ja muszę wiedzieć, kto to jest, nie? Także mówię, widzowie, jeżeli ktoś jest po prostu zainteresowany, no to przyjeżdżajcie, tutaj oględziny będą, możecie dostać go na, wiecie, na testy takie, że wiecie, możecie się przyjechać, zobaczyć, jak ogólnie chodzi Władimirec. Możecie sobie sprawdzić tutaj wnętrze tych wszystkich bebechów, bo widzowie, pieniądze nam są potrzebne. Bo tak, nie dość, widzowie, że zarobimy sobie na tej serii, widzowie, ze sprzedaży Władimirca, to tutaj oczywiście jeszcze mamy tutaj zboże. Tutaj właśnie jest na nas spichlerz. Tutaj mamy pszeniczkę. O, tutaj jest pszeniczka. Tutaj mamy, widzowie, około 4-5 ton. Plus, widzowie, jeszcze... O, Pipcie, widzowie, przyjechał, bo tego to jest...
Kurwa, gdzie ten głupek jest?
Tutaj mamy jeszcze jęczmień.
Ty.
A tam mamy pszenicę u świń. Dobra, otwieram tutaj, gdzie on jest. Witam serdecznie.
Witam pana. Co jest z tobą?
I co tam? Dowiedziałeś się coś na ten temat informacji?
To jest kurwa stary problem, no jest taka kurwa sranda, że człowieku normalnie ma nie chupę rozkraczy dzisiaj.
Znalazłeś go?
No, jak ty pojechałeś te Włodymirce, co się zamieniliśmy, co? Ja cytrynem.
No, no, no.
No to słuchaj, tam poczekałem na niego, stanąłem sobie tam w ulicy i patrzyłem, kiedy zajedzie do chałupy. I słuchaj, właśnie zajechał pod chałupę Simpsonem, wiesz, a ten tym przyjechał, normalnie motorem.
Motorem, tak? Motorem.
No, zajechał se elegancko. No to akurat do niego poszłem, zapytałem się o tę 30, co nie?
No.
No najpierw skapnął się, że Włodymirca nie ma. A ja powiedziałem, że to nie ja, wiesz, żeby to nie było, wiesz, na nas, wiesz.
No, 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 no.
No i te 30 się chciałem zapytać, a czy taka rozebrana jest? No a mówię, że rozebrana, bo z nas jedzie. Od kogoś wziąłem, o. A nie powiedział, że to kto, wiesz.
Aha. No to dobra, dobra.
Tylko słuchaj, i właśnie na policję zadzwonił, jak jeszcze ja byłem.
O, na policję to dawaj, to czekaj, czego tego wody. Otwieraj tego, otwieraj wiatę Jarka ogarka.
I wiesz, jak to było? I jeszcze ja bez policji gadałem, wiesz o tym?
No.
No i pytała mnie się tam ze zdania, tam wiesz, o co chodzi, wiesz.
No, no, no.
No i mają przyjechać, tylko nie wiem, do kogo mają przyjechać.
Dobra, to otwieraj wiatę Jarka ogarka, otwieraj, bo jak póki się za chwilę zjawi, będzie problem.
I właśnie chowaj to, lepiej chowaj tego Włodymirca, żeby bo ten sranda nie było, że na nas, wiesz.
No to dobra. Czekaj, to się w ogóle zmieści?
Ani stary się nie przedstawił, ten...
Ja pierdolę, to się nie zmieści.
Jak się nie zmieści? To tu dawaj.
Kurwa, nie zmieści się.
A tu zmieścisz?
No nie da rady, czekaj, weź mi pugi odczep, pugi mi odczep. Oczy mi to pugi.
A póki też słuchaj.
Chuj w te pugi, pugi nie będzie wiedział, oczy pugi.
No i mówił, że jakiegoś skradł mu ktoś Włodymirca. A 30 tam stała, rozebrana.
Dobra, to chowamy to tu.
Włodymir to chyba ten Włodymir, bo różne są Włodymirce. A pługi?
No to tak. Pugi nie zostają tu.
Jeśli kurwa pługi też będzie poszukiwane, wiesz o tym.
Dobra, niech sobie... Ale dobra, może nie będzie wiedział ten policjant, o który pugi chodzi.
No nie wiem, jakiś tam...
A tam od razu straż, policja przyjedzie, a tam może sobie o tego.
Skąd będzie wiedział, że gdzie jechać?
Tam ja. Pierdziel, czekaj, tu coś jedzie.
O kurwa, jadą, jadą!
Chowaj się szybko. Chowaj się szybko, kurwa, w te świnie.
Dobra, jadą, czekaj, zamykam bramę! Szybko! Czekaj, ja przez parkę będę zaglądał sobie elegancko.
Ty, chodź się schowamy, Mietkowski, tutaj.
Czekaj, jedzie?
Kurwa, coś ty teraz odwalił. Po coś ty, kurwa, stary, otworzył tę klapę tutaj.
Dobra, zajechał, zajechał, zajechał.
Czekaj, ja przez okno będę patrzył.
Ja nie mam gdzie, ja nie mam gdzie.
Czekaj, zajechał, kurwa, jako kabarynu zajechał, chłopie.
O kurwa, zajechał, dobra, zajechał.
Lampę zaświeci, będzie szukał teraz, kurwa, nas. Gdzie on idzie?
Dobra, zajechał.
Kurwa, lampa świeci.
Halo, jest tu kto?
Cicho, Mietkowski. Ja pierdolę, otwiera wszystko.
Halo?
Mietkowski zakaz, gdzie jest nakaz, kurwa? Chłopie, on drzwi otwiera.
Halo? Kto tu jest?
Ale depcił idzie.
Policja.
No witam pana, no witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Co?
Dzień dobry, co to się stało?
Co pan tu chowa się?
Nie chowam się ogólnie tutaj tego, jęczmień pan tego, sprawdzałem, jaka jest tego, wilgotność.
A, gospodarstwo państwo prowadzą. A tu drzwi się otwierają.
Tak, no to mój brat
O, dzień dobry,
Słuchaj, panie.
wychodzi, bo to...
dzień dobry.
Dobry.
Co pan tu chowa?
Dobry, dobry, co pan kurwa tutaj szuka? Proszę stąd chodź pan.
Proszę pokazać, co pan tam schował.
Ogórki kurwa kiszone. Kapuszki.
Proszę pokazać, co tam jest w tej oborze.
No to już, proszę pana, proszę wchodzić.
No pan świni nie widział? A pan co ty tu szuka?
No pan się nie widział? No pan
Ja nie otwieram.
Legitymacja, pokaż.
otwiera, co się z panem dzieje? To zablokowana jest troszeczkę, bo tutaj ziemia zahaczyła, nie da rady utworzyć.
Kraski.
No.
No, się wylegitymuje się, wchodzi kurwa, z buta kurwa, z buta wchodzi na gospo.
No właśnie... No właśnie nie wiem, coś tutaj klapa się zatrzasła i nie mogę otworzyć.
Właśnie. Ty tego nie otwieraj, bo to mnie na kluczyk zamknę z drugiej strony. Trzeba z drugiej strony otwierać.
A co pan tutaj szuka? Kim pan tutaj jest?
No właśnie. Kim pan jest?
No czekaj, to tu było gdzieś tu.
Co ty pan szuka?
A co pan szuka? Ale po co się wylegitymować? Kim pan jest w ogóle?
Właśnie.
Bo pan zajechał policją i tutaj nie wiadomo.
Złodziejem? Kurwa, to jest... Słuchaj, to może ten złodziej jest tego. Z 30. Gdzie on poszedł?
Proszę pana! Co pan tam robi? On chyba nie zagląda staje w te krzaki. Co on tam robi? Co on w ogóle zagląda?
Stary, do lokalu mu weszli chyba.
Co zdrowie?
<laughs>
Po co no?
Nie, po co on tam patrzy?
A ja po co w ogóle tam patrzę? Przecież tam chyba... A, bo chyba patrzę, może to drzewo, co żeśmy ścinali z panem Tatkiem.
Sygnaty nie masz może.
Czekaj, to może o to drzewo chodzi, ale patrz, to kury mu mani radiowo zjedzą.
Nic nie jedzą kurwa temperatura zeta.
Co to było? Tu podobno jakiś Władimir został skradziony.
Cóż.
Ale kim pan w ogóle jest?
Ale kim pan jest?
Proszę się wylegitymować.
Przyjeżdżamy i kontrolujemy.
Skąd?
Kim pan jest?
Ja pierdolę.
Policjantem.
A ja tak w ogóle to pana witam serdecznie.
Jaki policjant?
Witam. Sprawdzamy, czyli panowie nie widzieli nikogo.
Ale z jakiej pan komendy jest? Proszę się tego wypowiedzieć.
Właśnie.
W Żurawicy, komenda w Żurawicy.
Jaka gmina?
Aha.
Ale my takiej nie jesteśmy, nie należymy do tej gminy.
Nie należymy do takich.
Właśnie.
Aha, no ale tutaj sprawdzamy, byłem wszędzie tam u pana jakiegoś tatka, ale jakiś, oj, nie pamiętam.
A to zgłosił, a to zgłosił na gwiazdce. A to zgłosił.
Ale byłem tam u pana tatka i mówi, że też nic nie widział.
No, no.
Panowie nic nie mają na pewno.
No to dobra, to proszę się porozglądać.
A.
Na pewno nic nie mają panowie?
Nie.
Mamy kury tylko.
Zaraz poszukam.
Biedaku.
Ale pan jako tako nakazu nie ma do otwierania tutaj tego.
Właśnie.
Ale to nie trzeba nic mieć nakazu.
Jak nie, chłopie, to panie.
Nie no, trzeba mieć. Pan nie może sobie teraz u mnie pójść i pootwierać wszystkie drzwi.
No otwiera drzwi.
To można, to jest...
No kurwa, skacze prezydent.
No to ty co pan widzi? Pługi sobie stoją, świnki sobie stoją.
Ale on jakiś napruty jest? Słuchaj, on ten policjant jakiś napruty dziś jest?
No właśnie, też nie wiem.
Dziwnie tak gada, dziwnie, jakbyś człowieku, ja nie wiem, kurwa, pół flaszki wypił, kurwa, i leżał spałem.
A panowie mają bardzo duże gospodarstwo, momencik. Proszę mi nie przeszkadzać w ogóle.
No tutaj. No dobrze, proszę się porozglądać.
Chodź mnie troszkę na zaplecze.
Nie, ja nie będę jakiś taki wścibski, nie będę państwu tutaj otwierał
No to tam sobie.
Co on kurwa dziś chodzi?
wszystkiego.
Stary, jak on to dziwnie.
No bo to też trzeba uszanować
No.
On się w ogóle nie przedstawił, on kim on jest w ogóle?
czyjąś prywatność.
No i przestawił się, ale jest z komendy tam. W takiej miejscowości.
No ale jak? Może to jest ten, Staszek Dolny, to nie, może on nie on? To nie wygląda, on inaczej wygląda, co nie, Mietkowski?
A co panowie, co się dzieje? A w ogóle, przepraszam, nie przedstawiłem się, starszy sierżant Piotr Jaciów.
A, no to witam pana.
Nie kojarzę. Witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Słuchaj, kombinacja się
To można otworzyć?
A pan jeszcze powie jako komenda?
Powiatowa w Żurawicy.
A, dobrze.
No dobrze, on jest.
Tutaj pusia, jak widzi pan, widzisz, o panu.
Ale nie, czyli panowie nic nie widzieli, no panowie nic nie widzieli właśnie.
No, się nogę pielić.
Mówię, proszę pana, sorry, tego, tutaj te właśnie pługi stoją tak na środku drogi.
Tylko dostałem... No, tak trochę na środku, można się zabić.
A, słuchaj panie, a ty, może Mietowski zgłoszenie by do tego
No, no.
A to się otwiera, to czy nie?
gościa, co myślisz?
To
To jest na kłódkę zamknięte.
Wieska.
ogólnie jest właśnie ten problem, że te drzwi jak się da radę otworzyć, tylko ta po prostu...
A pan poczeka. Co tam jest? Chyba jakiś rozrzutnik stoi, czy co to jeszcze rozsiewacz?
Tam rzutnik stoi taki czerwony.
Coś, właśnie widzę coś czerwonego, no, chyba rozsiewacz. A można to otworzyć, czy nie?
Tego nie da rady otworzyć, bo to jest tak zaspawane, że tego tylko boczem obciąć można.
Znaczy nie, żebym miał jakieś podejrzenia do państwa, tylko no to pytam, czy można otworzyć, bo chyba państwo nie ma nic do ukrycia.
A co by to ukrywał? Właśnie.
To nie wiem właśnie, czy można otworzyć.
No nie, bo kurwa jest ten problem, że nie da rady, bo mówię panu, że przecież pan Pipciu mówi, że jest kurwa jest z tego,
No właśnie, że nie można.
A tu się otwiera to?
zaspawany. No nie da rady, kurwa, no nie? Czego pan nie rozumiesz?
Gdzie pan wchodzi tutaj?
Panowie,
Bez zgody. A co panowie?
proszę o wyjaśnienia, co tu jest?
No to są grzyby, kurwa.
No bo stoi Władimirec.
No to jest Władimirec tego, Wieśka. Pana Wieśka.
No bo teraz trochę dziwna sytuacja, proszę to podejść na bok.
No kurwa, pana Wieśka to jest Władimirec, co ty pan kurwa dzisiaj? No zaraz pana Wieśka pojedziemy i zaraz zobaczę, zobaczę takie Władimirec od niego wzięliśmy. Pożyczyliśmy. Na wiosnę.
No to proszę, pojedziemy do pana Wieśka.
Dobra.
No to pan zamyka klapę, to Pipciu weź pojedź do pana Wieśka, no.
Ja.
To pojedziemy moim radiowozem, tak?
No chyba nie, no nie osobno, przecież i tego.
Ja swoim. Nowym.
Żeby pan nie uciekł, bo teraz jest dziwna sytuacja.
Dobra, i se pan siadnie tam do tego. Se siadnie pan na walizkę tam.
No bo trochę dziwna sprawa, dostałem zgłoszenie.
No rozumiem panu, no ja wiem panu o co chodzi, pan proste procedury, no bo mamy Władimirca, po prostu mamy Władimirca, no.
No. No.
No to dobra, to trzeba to jakoś wyjaśnić.
O to panowie, to co mi to ty teraz rozpiernicza.
No to dobra. Kurwa, jaka stodoła, no chuj on to otwierał.
Stary, po co teraz jak Wieśka pojedzie, on taki sam stoi. <laughs>
Dobra, słuchaj, a coś tam jest problem, bo tam jest kabina założona. Była.
No właśnie.
Ale on nie wie, że była kabina założona.
No.
No to dobra, ja zadzwonię do niego, żeby schował Władimirca i pojedziesz z policjantem, naszym ty pojedziesz autem, ja zostanę tutaj i zadzwonię do niego teraz.
Co myślisz, że on schowa tam?
To ja mu zadzwonię, żeby chował Władimirca i powie, że po prostu, że wzięliśmy od niego, nie? Wiesz co chodzi.
Kurwa, chyba że tak zrobisz, to nie wiem.
No to dobra, to dawaj. Panie policjancie! Kurwa.
Tak?
To tego, to pan Pipciu z panem poje. Proszę kurwa to zostawić.
Proszę to otworzyć.
Nie! Proszę dopuścić.
Co tu jest?
Głowa do kukurydzy.
Czego pan to chowa? Proszę to otworzyć.
Bo tam pieniądze są, to jest mój neseser.
To możemy się dogadać.
Nie ma takiej możliwości. Dobra.
Ja biorę walizkę i zapominam o sprawie.
Nie ma żadnej sprawy, pan Pipciu tutaj jedzie Citroenem do pana Wierzka, możecie tam gadać. Ciągnik został wypożyczony od sąsiada.
No to dobra. Tylko ja kluczyki wyciągnę, jeszcze z Volkswagena.
Już Pipcio wsiada i jedziecie.
Dobra. A pan ma uprawnienia na takie coś?
A po co pan wsiada? Czemu pan wsiada do mojego auta?
No. To jedziemy.
Co ty robisz? A ty swoim pan jedzie!
No to jedziemy.
No pan zabiera w ogóle to kabaretę, bo jak pan zajechał taką wielką
Stodołą?
tak, z taką wielką tą i sąsiady zagadają, żeby kurwa jakiś kryminalna.
Jak? Palimy. To proszę jechać za mną.
Ty, Mietkowski, ja muszę się jeszcze załatwić. Nie pan poczekaj, jeszcze muszę się wysikać.
Gdzie ten Wiesiek jest? Dobra, tylko szybko.
Czekaj, muszę w krzaki pójść.
Ale widzowie, stranda, co my teraz zrobimy? Ja mam nadzieję, że ten kurwa zaraz tam pan Wiesiek odbierze to widzowie, bo ten telefon, bo to wiecie, bo ta realizowana sytuacja.
A gdzie on uciekł?
No proszę się wysikać.
Panie Mietku, on uciekł.
Nie, proszę się wysikać tutaj gdzieś.
No pobiegł tam w las.
Gdzie? Nie, on poszedł się wysikać, proszę tam odejść.
Uciekł.
Po co pan zagląda mu na fiuta?
Gdzie on jest?
No proszę się wysikać, nie?
Ale on uciekł tam, poszedł, pobiegł prosto.
No bo mówię, że poszedł do lasu, nie, bo my nie mamy kibla w domu.
Bronił. No, stałem tutaj,
A ten nie może być, bo jest cały gównem zalepiony.
No nie no, stałem tutaj, usłyszałem czask. Patrzę, a tam chłop biegnie. Spierdolił, dzwonił w telefon.
Zaraz przyjdzie, pan poczeka.
To dobra, bo trochę dziwna sytuacja, naprawdę.
Gdzie on jest? Właśnie, też nie wiem. A przecież on chyba przecież nie uciekł, nie ma szans.
No biegł tam prosto.
A przecież nie ma nawet żadnych podejrzeń, więc po co miałby uciekać, proszę pana?
Tylko dziwno, bo jest Władimierec.
No ale jest, ale panu mówię, że za chwilę pojedzie pan z panem Pipciem i to wszystko się rozwiąże, my u niego żeśmy pożyczyli.
Mhm.
On się pożyczyli, no po prostu była taka sytuacja, no, że troszeczkę żeśmy popili, przyjechał ciunikiem, miała być orka, no i popiliśmy i zostawił nas 30, no dobra.
A, czyli jeszcze mama, tak? Że pod wpływem alkoholu jechaliście.
No tak, jechaliśmy pod wpływem alkoholu, ale proszę mi to udowodnić, że tak było.
Aha, no to nieźle.
No. Także wszystko możliwe.
Dobra, jestem, już, wysikałem się.
No już myślałem, że pan uciekł.
A gdzie uciekłem? Co ty pan, kurwa, policji?
Ma pan szczęście, bo już miałem za panem biec.
No to już pan jedzie z nim.
Już miałem za panem biec, proszę prowadzić.
Ty, Mietkowski, Wieśka dzwonisz?
No będę dzwonił.
To jedziemy.
Że tam policja zajedzie, czy jak?
Tak, jedź!
No, jadą czy nie jadą? Dobra, jadą. Muszę widzowie zobaczyć, będę wjeżdżać fajnie se. Dobra. I rura. Dobra, ten jeden wyjechał. Kolejny tak samo, ja zamykam widzowie bramę i dzwonię widzowie do Wieśka, że taka sytuacja jest. Kierunkowskaz na lewo. Dobra widzowie, także pojechali. No widzowie, gruba akcja, ja widzowie nie mam czasu, muszę zadzwonić do pana Wieśka, że po prostu schował tutaj Władimirca. Jeżeli widzowie będą widzowie grubsze akcje na tej serii na Boćkowie związane z Władimircem, wszystko będę nagrywał, zostawiacie tutaj widzowie łapeczkę w górę, chcecie kolejną część z tego odcinka, to łapeczkę w górę, subskrypcja na kanale, ten kto nie subskrybuje kanału, także zostaw subika, zostaw tutaj komentarz, komentarz to T20, hashtag T25, trzymajcie się do kolejnego odcinka i nara!